Cześć kochani, z tej strony Faiza. Dzisiaj kolejny filmik o ciuszkach. Kolejna paczucha przyszła, mam ją ze sobą, już Wam pokazuję. Jeszcze nie otwarta, otwierać przy was te cudowności. Gorąco, gorąco strasznie, ale jakoś dajemy radę. No więc przechodzimy, tniemy i otwieramy paczkę. Teraz Wam wszystko pokażę, co tu pięknego tym razem do mnie przyszło. Same jak zwykle cudowności. <laughs> Jak zawsze zresztą. O, piękne rzeczy. Super. Po prostu jestem zachwycona. Jak zwykle zresztą. O, piękności, po prostu cudowności. <laughs> Już Wam pokazuję, otwieram tu jeszcze małe, małe zawiniątka. Zaraz Wam pokażę, co w takiej paczuszce jeszcze dodatkowo małej się znajduje. Piękny, ręcznie robiony wisiorek. Cudowny. No, ja mam teraz inną biżuterię, ale też pięknie, pięknie się prezentuje. Bardzo ładny. Tu zestaw. Będę sobie pachnieć w domu. <laughs> Kadzidełka, piękne, cudne kadzidełka. Lecimy z resztą. Ja będę sobie tutaj z boku to odkładać. Tutaj mamy gorset. Przecudowny. Piękny jest, dużo sznureczków. Tu mamy przód zapinany na takie haczyki. Uwielbiam gorsety, nie wiem jak wy, ale ja jestem chora na punkcie gorsetów. Już trochę, trochę ich mam. I na pewno jeszcze kilka będzie. Oczywiście. O, kolejna piękna suknia. Ciągle w jakiś chodzę. Zresztą teraz wakacje, więc jest tego, że to pudło sobie zdejmę. O, w ogóle będzie najlepiej. Będzie mi łatwiej to Wam pokazywać. Cudowna. Widać. Uwielbiam sukienki z dekoltem, jak zresztą widać, w załączonym obrazku. Długaśna. Długie też są fajne. Śliczne, śliczne kolorki. Chociaż powiem, że na ekranie widzę, są takie bardziej mdłe. W rzeczywistości są bardziej takie intensywne. Nie wiem czemu, ale nieważne. I tak ślicznie wygląda. Będzie na lato w sam raz. Tu szal, chusta, jak zwał, tak zwał. Ja z tego na pewno zrobię jakiś obrusik. Na stołach to się pięknie prezentuje, piękny motyl oczywiście, śliczne wykończenie, bardzo miła w dotyku. Jako szal czy chusta też oczywiście jak najbardziej może być. Chociaż nie teraz, nie na te upały. Dobrze, że tu mi wiatrak wieje, bo bym normalnie umarła. Ale na stole takie chusty, ja już to gdzieś kiedyś wspominałam, one się bardzo fajnie prezentują, bardzo ładnie wyglądają. Jedziemy dalej. No, kolejna piękna sukienka. Sukienek nigdy dość. Jedne laski lubią torebki, drugie buty, ja sukienki. <laughs> Tak, wiązana, o, może tak od góry, wiązana na szyję, błyskotek oczywiście trochę, więc aha, gdzieżby nie mogło zabraknąć, ja oczywiście sroczkę. Oczywiście długa, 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 jak najbardziej. Piękne, piękne kolorki oczywiście, tutaj też kamyczki śliczne, piękna letnia suknia. No, na te upały to w ogóle jak znalazł. Jedziemy dalej. Tu mam taką podomkę. Podomkę z czarnymi rękawami, bardzo ładne, takie koronkowe. Tak prezentuje się z tyłu i z przodu. Ona jest dosyć, dosyć długa. Z przodu ma taką koroneczkę, widać. Wiązana jest na pasek i taka długaśna, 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 długaśna do ziemi. Lubię takie, o, piękny. Ten materiał jest taki śliski i też fajny. Przyjemny, przyjemny w dotyku. Kolejna rzecz. Seksowna piżamka. Tak. Ta jest króciuteńka, ale cienka i na te upały jak znalazł, bo naprawdę można się udusić. Chyba najlepiej w tych upałach to w ogóle nago spać, bo naprawdę jest pioruńsko gorąco. Doliczałem w nocy okno otworzyć, to jak ktoś ma siatkę w oknie, to git, nie ma problemu. Jak nie ma, to współczuję, bo komary to po prostu zeżrą, zeżrą. I ja mam siatkę, więc jest ok. Tu mam piękną kamizelkę. Śliczny kolorek, ja uwielbiam takie kolorki. Z frędzelkami jeszcze na dokładkę. Piękna jest. Uwielbiam takie kamizelki. Kwiatki. Pięknie wygląda. I kolejna oczywiście sukienka. <laughs> W szafie to mi się nie mieszczą, ale to tylko sukienki. Tego mam masę bardzo dużo. Ja zresztą dużo chodzę w spódnicach, sukienkach. Mnóstwo, mnóstwo. Piękna suknia. Błyszcząca. Mnóstwo, mnóstwo koralików. Mam nadzieję, że widać. One się błyszczą. Z tyłu plecy są gołe. I z takim wiszącym materiałem. Ta jest akurat krótka, króciuteńka, króciuteńka. Ona jest krótka. Rękawy są prześwitujące. Zaraz Wam pokażę.
Widać. I myślę, że na te upały też w sam raz, bo nie jest ona za gruba. Fajna. Brakuje mi tu trochę dekoltu. Dekolt nie z tej strony, akurat z tyłu. Ona ma tu jeszcze z tyłu taki sznureczek, można sobie z tyłu jeszcze to zawiązać i całego plecy, ale też jest bardzo ładna. No i oczywiście gorset. A ten to jest taki porządny gorset. Porządny, porządny. Kupę ciężki, kupę sznurków. Tak, kupę sznurków. Piękne zapięcia z przodu. O. No, jak się w to ubiorę, to już tylko nie ruszać się. Nie wiem, jak kiedyś kobiety w ogóle w tym chodziły, ale ze względu na to, że teraz troszeczkę z czego innego te druty są, bo kiedyś to były taki metal, metal i jak był włożony, to już naprawdę nie dziwię się, że one ciągle mdlały, miały te narządy gdzieś tam poprzesuwane i w ogóle to... Nie, to w ogóle to było straszne i one się na maksa jeszcze ściskały. Teraz jakoś tam w miarę można się ruszać w tych gorsetach, ja mam to zresztą opanowane, ale ciało też się przyzwyczaja do tego ścisku i można to jakoś ogarnąć. To tylko pierwsze te założenie jest takie właśnie. Czy ja go nie trzymam do góry nogami? Się tak patrzę? Chyba nie. Chyba jest okej. Ale później zresztą będę się nad tym zastanawiać. Na razie chcę Wam pokazać, jak wygląda. On jest piękny, ciężki. Też od razu mówię, bo to jest taki prawdziwy, prawdziwy gorset. Mnóstwo, mnóstwo sznurków. Dobrze, że te zapięcia są z przodu, bo kiedyś nie było zapięć i były tylko te same sznurki, więc było ciekawie. No i na koniec mikropudełeczku. <laughs> Tak, maleńkie, maleńkie pudełeczko, które otwieram, a w nim są malutkie, malutkie, no może nie takie malutkie, ale kolczyki. Zaraz Wam pokażę. O, może tak. Myślę, że widać. Śliczne są, bardzo ładne, bardzo ładny kamień tutaj jest. Pięknie się prezentują. Są śliczne. To była ostatnia rzecz z całego tego pudła. Myślę, że za jakiś czas znowu będą kolejne rzeczy. O Jezu, jak gorąco, masakra. Czuję, że normalnie płynę. Na dzisiaj to by było wszystko. Pochwalę się jeszcze raz moimi pięknymi włosami, które mogliście podziwiać na poprzednim filmiku. Link do ciuszków oczywiście na dole, więc jak najbardziej zapraszam. Dzięki, pa kochani.